Wielkopolskie pogranicza, wersalska heterotopia. Projekt realizowany przez Nadnotecką Fundację Artystyczną ze środków Województwa Wielkopolskiego. Lasy i jeziora zachodniej Wielkopolski odegrały kluczową rolę w utrwaleniu granicy wersalskiej w krajobrazie. Granica ta, choć istniała formalnie zaledwie 20 lat, od 1919 do 1939 roku, została wpisana w przestrzeń w sposób trwały, poprzez przecinki leśne, drogi patrolowe, podziały administracyjne i różnice w sposobie użytkowania terenu. Po jej likwidacji w wyniku agresji niemieckiej w 1939 roku, a następnie całkowitym przesunięciu granic po 1945 roku, ślady te nie zniknęły całkowicie. Zjawisko to można opisać jako fantomową granicę, granicę nieistniejącą już w sensie prawnym, lecz nadal czytelną w krajobrazie i pamięci lokalnej. Szczególnie w terenach leśnych, gdzie brak intensywnej urbanizacji sprzyja zachowaniu dawnych struktur przestrzennych, granice polityczne wykazują zadziwiającą trwałość. Szczególnym wyzwaniem dla nowego ładu wersalskiego była infrastruktura kolejowa, projektowana wcześniej w logice państwa pruskiego, a nie przyszłych państw narodowych. W okolicach Trzciela linia kolejowa widoczna na mapie Mestischblatt z 1934 roku znalazła się po polskiej stronie granicy, mimo że jej zaplecze techniczne i funkcjonalne było historycznie związane z Niemcami. Granica państwowa została więc poprowadzona nie wzdłuż torów, lecz obok nich, często przez las, wykorzystując naturalne przeszkody terenowe jako strefę separacyjną. Ten układ przestrzenny ilustruje fundamentalną sprzeczność porządku wersalskiego, próbę podporządkowania nowym celom politycznym infrastruktury, która była zaprojektowana w zupełnie innej logice geopolitycznej. Lokalnie oznaczało to militarne i administracyjne zagęszczenie przestrzeni, obecność Straży Granicznej, kontroli, infrastruktury granicznej w miejscu, które wcześniej funkcjonowało jako peryferyjny, leśny korytarz komunikacyjny. Przypadek lasu przy wiadukcie kolejowym koło Trzciela pokazuje, że granice wersalskie w zachodniej Polsce często respektowały logikę krajobrazu naturalnego. Infrastruktura kolejowa bywała przejęta przez nowe państwo, ale nie determinowała przebiegu granicy. Lasy i jeziora sprzyjają długiemu trwaniu granic fantomowych, a zlewnia Abrei pozostaje jednym z najbardziej konsekwentnych historycznie pasów pogranicza w Europie Środkowej. To właśnie w takich miejscach z dala od miast, w ciszy lasu historia granic jest dziś najlepiej widoczna, mimo że formalnie dawno przestała istnieć.